Dzisiaj razem z Jagodą wyruszymy w podróż po TikToku w poszukiwaniu największych skarbów w postaci przeróżnych gadżetów, które mogłyby ułatwić nam życie.
Hejo! Znowu będziemy kupować gadżety? <laughs>
Być może, a jaki gadżet ostatnio sprawia, że twoje życie jest łatwiejsze?
Gadżet, tą matę grzejącą, co dostałam na urodziny.
Ten kocyk!
Tak.
Wiedziałam, że to powiesz! Jagoda ostatnio na urodziny dostała taki kocyk, który się podłącza do prądu i on rozgrzewa i robi się taki cieplutki.
I możesz sobie regulować, czy chcesz gorąco, czy cieplutko na godzinę, 2, 3, 10.
Więc dla zmarzluchów perfekcyjny gadżet 10 na 10. A moim ulubionym... Ostatnio dostałam mopa, ale nie takiego klasycznego mopa, tylko takiego elektrycznego to się nazywa?
No, można tak powiedzieć.
Więc to jest naprawdę duża wygoda i doceniam to, że mam go w swoim życiu. <laughs> Wy możecie napisać, jakich gadżetów używacie na co dzień, które pomagają Wam w codziennych czynnościach i ułatwiają Wam życie, a my poszukajmy dalej. Ej, to jest ta żarówka, latarka, którą ma Krystian chyba.
Właśnie taka duża jest i ciekawe.
Pamiętasz, jak on nas kiedyś wyciągnął na podwórko i tak oświetlił całe podwórko nagle tą latarką?
Tak. No, no.
Tak.
O, no tak.
To jest ta latarka. Krystian ją ma. Ten gadżecik mamy, więc <laughs> odhaczony, lecimy dalej.
To już możemy patrzeć dalej. <laughs>
A to co?
Mhm.
<gasps>
Wzorni do tatuaży, tak?
Chyba tak. Aha! I robisz sobie taki tatuaż po prostu na szybko? Przecież to jest game changer nad polskim morzem, na molo.
No tak. O tak, no.
<laughs> Dla małych dziewczynek i chłopców. Przecież zawsze jak się jedzie nad morze, to chce się zrobić tatuaż u jakiejś pani, która siedzi pod budą, ale ona zawsze rysuje henną, chyba ręcznie, nie?
I warkoczyki. Tak, tak, tak. Nie, makalki chyba jakieś odbijające i później ręcznie.
Tak? Ale ręcznie też maluje.
Kurczę, no musiałabym sobie...
Ma kalki, ale ręcznie odmalowuje takim czymś.
No. Chyba tak.
Nie wiem, napiszcie w komentarzu.
Dajcie znać.
Ja nigdy nie miałam takiego tatuażu nad morzem z henny.
Ja właśnie miałam.
Miałaś?
No.
I nie pamiętasz?
No i pamiętam, że mi coś przykleił, bo musiałam sobie wybrać wzór i następnie mi to przykleił i trzy, ale to właśnie nie było.
Mhm.
To jeszcze inaczej niż taki tatuaż z gumy. Nie pamiętam, co on tam robił.
Czyli na wodę? Dobra. Napiszcie w komentarzu, jak się robi takie tatuaże nad morzem. I jeżeli ktoś taki biznes prowadzi,
Albo jeżeli ktoś ma taką w ogóle drukarkę, tak to można nazwać, do tatuaży.
drukarka do tatuaży, no to mówię, jeżeli ktoś ma taki biznes, że robi tatuaże nad morzem, no to tutaj macie jakby ułatwienie.
No i dajcie znać, czy to działa w ogóle.
Będzie 100 razy szybciej. Najmniejsza kamera. I co ona robi?
Zobaczmy, jaka jest jakość.
No ale dlaczego nie pokazali, jak ona nagrywa, w jakiej jakości?
No właśnie.
Na pewno beznadziejna jakość jest. To jest tylko taki o...
No. Ale widać, że już go sporo ma, bo jest pełno zarysowań.
No. Ciekawe, czy robi fotki. Bo na przykład Marta ma taki mały aparacik, który ma już, ile ona mówi, 15 lat?
No, chyba tak.
I taki mały aparacik ma i ona zawsze go zabiera.
Już ich nawet nie produkują, tych aparatów.
Tak, i ona zawsze go zabiera ze sobą do nas, jak przyjeżdża albo jak gdzieś jedziemy i ona nim robi takie piękne zdjęcia. Zresztą mam jedno zdjęcie zrobione tym aparatem na Instagramie, takie na takich beżowych schodach. To możecie zajrzeć teraz na nasze Instagramy <laughs> i sobie zobaczyć, jakie fajne fotki, takie w stylu analogowym trochę, takie vintage.
No, no.
No i ja bym chciała mieć ten aparat, ale niestety nie da się już go kupić.
<laughs>
O! Gigantyczna słuchawka, taką jak mamy w uchu. Ale do czego ona jest?
No właśnie. A może to jest głośnik? To jest głośnik chyba.
To jest głośnik!
Tak.
No spoko, ale w sumie po co?
<laughs> No chyba tak.
Dla designu po prostu. Jak ktoś jest fanem słuchawek. Co to jest?
It has 40-ounce tumblers by now,
To jest...
Lód.
but did you know they made these?
Do lodu.
It's ice to go in it. It's in the shape of a
Okej.
No.
40-ounce the middle, the top.
Dlaczego?
A to jest idealne chyba właśnie.
It's a silicone mold, so you just pop it out.
No ale w sumie jaki to ma sens?
The second one. And this is what it looks like. You will literally have ice in there for weeks.
Aha, że więcej się mieści po prostu może.
Aha, i wlewasz i ci nie przeszkadza ten lód i
Since it's like a thicker ice, I absolutely love this.
No.
I didn't even know these
nie zatyka słomki.
No.
were a thing until like 2 weeks ago.
Bo jak wsypiesz zwykły lód albo kruszony lód, zalejesz ten napój, no więcej się zmieści, no i nie zatyka słomki.
And yes, I'm putting Diet Coke in it, okay? I want to get brain freeze with every sip.
No tak. No to spoko, ale ja nie używam takich kubków.
A to jest idealnie zrobione do tego, że kubka właśnie?
So obviously the whole world has 40-ounce ice to go in it.
No tak, no bo to jest ten popularny kubek, jak on się nazywa?
It's in the shape of your 40-ounce tumbler, so that goes on the bottom, the middle, the top.
Stanley?
It's a silicone mold, so you just
Stanley, tak, który kosztuje 200 zł.
No.
I jest milion podrób, które
<laughs> I
the second one,
kosztują po 30.
wszyscy muszą go mieć.
the third one.
Tak, oryginalny Stanley.
And this is what it looks like. You will literally have ice in there for weeks.
Ja nie mam, ale chyba ma właśnie jakąś określoną wielkość i ten lód się tam
Mhm.
Since it's like a thicker ice.
mieści po prostu. Okej, co to jest?
Do zębów chyba, czy nie?
Nie, to jest po prostu dozownik do płynów!
A, dozownik.
Ej, to jest wspaniałe. To jest wspaniałe, ponieważ gdybym to miała, to zawsze te żele by były na swoim miejscu. A Krystian zawsze bierze żele i odkłada je w randomowe jakieś miejsca. Ja ich później szukam i nie ma ich w tym samym miejscu, w którym je odkładam, czyli do koszyczka, który jest na widoku i jest specjalnie do tego przeznaczony.
No.
A jakby wisiało na ścianie, to by nie miał wyboru. Musiałby po prostu sobie dozować.
Tak. No tak. Nie chciałoby mu się nawet ściągać tego.
No właśnie, więc to jest genialne. Muszę to mieć. O proszę, jaka odśnieżara!
Odśnieżarka.
Coś jak są takie kosiarki do trawy właśnie, że sobie jeżdżą, są ustawione na którąś godzinę i sobie jeżdżą codziennie, taka odśnieżarka.
Aha. No, no, no.
Tylko to oczywiście zdaje egzamin w miejscach, gdzie pada śnieg, a u nas śnieg pada, umówmy się, prawie nigdy.
Ech. Raz w roku, dwa.
<laughs> Jest zimno, ale nie pada śnieg. To jest najgorsze połączenie w ogóle.
No. A jak już pada, to z deszczem.
Jeżeli się z nami zgadzacie, to zostawcie łapkę w górę. Co?
Aha, że opakowanie do słuchawek jest jeszcze dodatkowo...
No ale czekaj.
Że co? Ale po co?
Że przeglądasz sobie TikToki i możesz sobie sterować słuchawkami.
Ale po co?
Nie wiem po co. Już takie na siłę trochę, nie?
No tak! O, że zabija bakterie, dezynfekuje.
Fajne. No, fajne.
To jest fajne, bo ja się zawsze właśnie zastanawiam, czy ta szczoteczka, którą ja myję zęby, to na przykład, no niby myję nią zęby, no ale czy później te resztki jakiegoś tam jedzenia nie zostają czasem, cząsteczki tego jedzenia?
Albo w ogóle, że wiesz, masz szczoteczkę w łazience, no i myjesz się tam i wszystko, i tak naprawdę wszystko lata, kurz i tak dalej, no i ta szczoteczka cały czas stoi jakby, nie?
I tam jest wilgotno. No. Wszystko się osadza na tej szczoteczce.
No.
No, dlatego czasami sprzedają szczoteczki razem z takim czymś, taką końcówką plastikową, którą się zamyka po prostu tą szczotkę.
Tak. No, no.
I pamiętajcie też jeżeli macie elektryczną szczoteczkę, to że ta szczoteczka nie jest na całe życie, tylko trzeba te końcówki wymieniać, nie? No, to jest bardzo ważne.
No i jednorazowa też nie jest na całe życie. <laughs>
No, jednorazowa tym bardziej. Jednorazowa to sama nazwa wskazuje. <laughs> Co to? Żeby nie wpadał tam telefon.
Tak.
To jest coś dla nas. Mi tam zawsze coś wpadnie.
O, idealnie.
To jest perfekcyjne. To musimy kupić. Po co są te przestrzenie między fotelami?
Żeby się denerwować.
Żeby można było się przesunąć. Właśnie, czy można się wtedy przesuwać? To jest bardzo ważne. Bo jak się nie możesz przesuwać, no to...
No to sobie idealnie dostosujesz i se wsadzisz, no.
Właśnie. Ale fajne.
Chociaż ty to, Justyna zawsze jak wysiada z samochodu, to musi do końca po prostu fotel odsunąć, wychodzi, a później do samego początku przesunąć.
No bo mi jest tak wygodniej. Ja nie wiem, jeżeli jesteście kierowcami, to też napiszcie w komentarzu. Jak wychodzicie z samochodu, to wysuwacie fotel do samego końca, no bo ja wysuwam, bo wtedy po prostu sobie na luzie wychodzę. Nie muszę się gnieździć tam, o nic się nie otrę. A jak nie wysunę do końca, to zawsze się walnę gdzieś łokciem, zawsze gdzieś się pobrudzę. No to jest po prostu ułatwienie, no.
Jakie ładne.
O, proszę. Aha, widziałam to kiedyś, że sobie po prostu masz dozownik wody i sobie tak nalewasz.
Mhm.
Spoko.
A, ja myślałam, że to lód robi.
No nie.
Okej, czyli wodę to nalewa, ale fajne.
No fajne właśnie.
Tylko gdzie tą butlę postawić właśnie, bo ona w tym koszyku dała takim, nie?
Tak, ale możesz sobie luzem postawić, tylko że ta butelka brzydko wygląda.
No właśnie.
Czemu nie sprzedają butelek Glamour?
No.
To jest kolejny gadżet, który trzeba wymyślić. O proszę, przezroczysty iPhone? No nie iPhone, ale przezroczysty. Przezroczysty smartfon.
Nie chciałabym.
W sumie po co?
Opalcowany cały.
No, mnie wkurza, jak ekran jest opalcowany, a co dopiero cały telefon.
No.
<laughs> Ale ma 8,5 miliona serduszek, czyli 8,5 miliona osób by chciało, ale my nie, my zawsze musimy być inne.
Finds. These magic beans clean your bottle when you shake them around inside with soapy water.
Do kuchni coś. O, to dla nas, to dla nas.
This microwave pasta cooker has
Że co, że niby tak czyści?
Ta jasne.
everything you need to cook a bowl of pasta in minutes.
<gasps> Do makaronu na ile
You can cook up to 6 portions. The
A.
osób wystarczy?
lid doubles as a strainer and you can
To jest
No.
use it to mix the pasta before serving.
genialne. O fu, czemu on to palcami wymieszał?
If your fridge looks like this now, it rotates around In your fridge so you can get to the sauces at the back.
O, to też jest fajne, to też by się nam przydało do lodówki.
This is a citrus rimmer that looks like an octopus and can plug stuff too. This lemon juicer has this hinge design to extract all the juice.
To akurat nie. Co?
This
Wyciskaczka do cytryny.
Też jest
peeler catches the peel inside this compartment so it's easy to throw out.
do marchewki, ale...
This is a thin ice tray which makes ice cubes that can fit into any size bottle or can.
O, fajne kostki lodu. Nie kostki, tylko o.
This is an ice cream scoop which has a circular
Fajne.
Do lodów.
design so it makes the perfect ice cream sandwich. These are oven
Jezu, tam to
O Jezu, chcę to
liners which catch food that
masło.
zjeść!
falls off in your oven so you never have to clean your oven floor.
Mata do piekarnika,
This is the Fry Wall.
O,
żeby się nie
It goes on your pan when you're
tłuszcz się
kruszyło i
cooking and stops
tak.
żeby się nie przepalał tłuszcz.
oil spitting onto your kitchen and face. This pair of scissors has 5 blades to chop herbs, vegetables, and pasta super quickly.
Te nożyczki dziś mamy, ale ja ich nie używam.
This electric butter sprayer will melt your butter and spray it over your cookware,
Do masła, żeby
Mhm.
cereal, and bread. This is an upright waffle maker from Ninja.
Okej. Dobra, ja wszystko rozumiem, ale gdzie te wszystkie gadżety trzymać i jak o nich pamiętać?
The vertical design means you get a perfectly cooked waffle every time, and because it's upright, there is never any mess.
No właśnie, bo zawsze wszystko na szybko chcesz zrobić, nie?
Wiecie co? Zawsze jak patrzysz na takie gadżety, to sobie myślisz, o Jezu, ja to chcę, ja to potrzebuję, a później to kupujesz i to leży, ponieważ masz podstawowe przedmioty w kuchni, takie jak nóż, <laughs> takie jak jakiś pojemnik randomowy i to ci wystarcza najzwyczajniej w świecie.
Tak.
Więc tak naprawdę można przetestować te gadżety, można się nimi <laughs> pozachwycać, ale tak naprawdę nikt ich nie używa później.
No.
No chyba że faktycznie to jest jakiś genialny.
Komuś się spodoba, tak.
Let me explain.
O proszę.
This is the Louie robot, and it has its own personality powered by AI.
Robot, nasz telefon w postaci robota, który jeździ i co robi?
In Explore mode, it roams around your desk to keep you company, and edge detection means it won't fall.
Odkurza?
It uses ChatGPT to answer your questions,
Nie, no chyba po prostu jeździ.
A zabawia
No,
and it will
cię po
o,
also respond to physical
prostu.
przyjaciel po prostu taki.
interaction. It will also wirelessly charge your phone, has immersive games
Dotrzymuje ci towarzystwa. Błagam, nie
Jeszcze wgrywasz chat GPT, możesz sobie pogadać.
preloaded, and it will track you while taking photos to keep you in frame.
<laughs>
You can even get him to make a presidential speech, eat a burger, and then burn
Jezu, to już ludzie by całkiem byli aspołeczni.
No.
it off by lifting weights or celebrate Christmas.
Wyobraźcie to sobie.
You can check him out in the link in my bio.
Telefon z czatem GPT, czyli osobą, która z wami realnie, no nie realnie, ale rozmawia w jakiś sposób. I jeszcze do tego się rusza, uśmiecha i dotrzymuje wam towarzystwa, jak siedzicie w domu.
Tak.
Przecież nie potrzebujesz nic więcej, nie potrzebujesz ludzi do życia.
Genialne.
To jest bardzo niebezpieczne. Nie kupujcie tego. Co to ma być?
Into the mains, then you drive it round your garden to set the
Co on kombinuje?
Kosiarka, tak?
perimeter. Adjust the cutting length with this dial.
A to jest właśnie to, o czym mówiłam, czyli taka kosiarka, tylko że on nią steruje, a jest
Set her off to work. She'll leave the base station and use its
No, no, no.
jeszcze taka, którą się nie steruje, tylko ona się po prostu...
antenna to communicate with satellite so it can triangulate its exact position, meaning it mows beautiful straight lines into your
Może ma taką funkcję po prostu. O.
O, no fajne.
lawn. It has no workers' rights, a giant stop button, 4 ultra-sharp razors to cut the grass, and when it's finished, it returns to the base station to recharge.
Tylko że ona ma jakiś taki mały zbiornik pewnie, a ona nie zbiera tej trawy po prostu, tylko ją kosi, więc później trzeba jeszcze pograbić.
Mhm. A są takie, że od razu zbierają tą trawkę, nie?
No zwykłe kosiarki zbierają trawę i później masz ją w pojemniku i wyrzucasz, nie?
Tak, ale są chyba też takie elektryczne, które zbierają.
Tak?
No, wydaje mi się, że tak.
O, to jest nasz Dysonik!
O, tak. To jest najlepszy odkurzacz na świecie.
Jeżeli jesteś panią domu, <laughs> Boże, robię reklamę. Nie chcę robić reklamy, no ale to jest naprawdę godne polecenia. Jeżeli jesteś panią domu i lubisz mieć czysto w domu, to musisz mieć Dysona.
Tak, chociaż czasami to jest przerażające, bo poodkurzasz i widzisz ten syf na tej podłodze i sobie myślisz, matko!
Przecież Dyson... Bo... Tak, bo pod tym światłem po prostu widać wszystko i odkurzysz i tak za chwilę znowu jest na tej podłodze pełno włosów i okruszków, no ale tak jest Zawsze, nieważne czy pozamiatacie, czy poodkurzacie, czy umyjecie tą podłogę, no po prostu kurz się zawsze unosi, zawsze opada, więc to na tej podłodze zawsze coś jest, ale no dzięki niemu po prostu sprzątasz dokładniej i to jest takie satysfakcjonujące na dodatek.
No.
Ja nie dość, że uwielbiam odkurzać, to jeszcze z tym światłem to jest 1000 razy bardziej satysfakcjonujące. Po prostu uwielbiam.
To jest Melody, czyli humanoidalny robot, który wygląda jak kobieta, zachowuje się jak kobieta i nawet mówi kobiecym głosem i wcale, mam nadzieję przynajmniej, nie ma zamiaru zniszczyć ludzkości. To wszystko oczywiście odbywa się za pomocą API Chata GPT.
To jest straszne.
No.
Jezu, przecież to jest przerażające! Oglądałyśmy jakiś film o jakiejś dziewczynce, która miała przyjaciółkę w postaci lalki i ta lalka normalnie z nią rozmawiała, czyli tak jakbyście właśnie w takiego robota wsadzili chat GPT i ona jakby dostosowuje się do was, jest waszą przyjaciółką, koleżanką, uczy was różnych rzeczy, a później skończyło się to bardzo źle, dlatego przeraża mnie wizja tego, że to może wejść do sprzedaży.
Tak. Skończyło się źle.
Ja nie ufam robotom. Nie ufam sztucznej inteligencji.
No, ja też nie. A zwłaszcza jeżeli to by...
Chociaż w sumie ludziom też nie można ufać w 100%, no ale robotom tym bardziej.
Jeszcze mu się coś tam poprzestawia w tej głowie, nie wiadomo.
No, jakaś zwara pójdzie. Jaki jest morał tego odcinka? Gadżety są beznadziejne, roboty są beznadziejne, wszystko żeśmy zhejtowały.
Trochę tak, ale no, za to odkurzacz oddał.
<laughs> Będziemy wdzięczne za wasze polecajki w komentarzach, bo w sumie za wiele dzisiaj nie znalazłyśmy. Dziękujemy Wam, że byliście z nami do samego końca i oczywiście pamiętajcie, żeby wpaść na nasze TikToczki, Instagramki, linki macie w opisie, a my...
I zostawić łapkę w górę.
O tak! Łapka w górę się należy. Czy się stoi, czy się leży.
Tak.
<laughs> Kończymy, widzimy się w kolejnym odcinku.
Pa.
Cześć!